Siemaneczko w kolejnym odcinku z Clash Royale. Dzisiaj odbieramy jakieś tu nagrody. Tam dużo nie pograłem. O, jakiś Clan Warsik. O! Musimy to przyciszyć, to po pierwsze. Po drugie, jeżeli się nie mylę, chyba zobaczyłem, że mamy nową kartę odblokowaną. O Jezus Maria. To jest akurat troszkę przesada, ale z tego co widziałem... Dokładnie tak, mamy nową kartę, więc fajnie byłoby ją dzisiaj przetestować. Tutaj jakiś a to jest to, ten cały scam. Tu jakaś emotka, emotka. Bierzmy sobie golda, emotki dzisiaj. No nie, już widzę, że są takie dosyć średniawe. O, z przyszłego sezonu AT, to niech se zostaną. Tutaj wiadomo, standardowo jakieś nie za dobre rzeczy. Tutaj fajnie w sumie by mi się to przydało do jakichś... Tutaj może do tego deku. Giantem to jest Riley'ego deck sobie zrobiłem. To też... Nic, na razie będziemy tym. Tu co? Okej. Najgorsze, że zapomniałem rankedu grać, ale trudno. Baby Dragon Evo. O! Możemy spróbować sobie tego drafcika zagrać na dzisiejszym odcinku. Miejmy nadzieję, że będzie... Nie sądzę, że to będzie nowa karta, ale jak nie będzie, to nagram nowy odcinek i potestujemy ją. Dobra, Snowball. Rakietka. Spróbuję Royal Recruitsami. Coś szybkiego. No nie za ciekawie. Ma Fishermana, spoko ma. Ja też mam Berserker, więc... Fisherman jest spoko, ale no, czy będziemy go wykorzystać? O. No nie jest zbyt ciekawie, ale dobra, zacznijmy. Thanks. No. Jeszcze jak najgorzej mam. No dobra, teraz przynajmniej wiem, że już nie ma Lightninga. Tylko żeby coś postawił. Fajnie jakby coś postawił z tyłu, mam tu rakietę. Jakoś się coś... Okej. Okej.
Dobra, niech się tam uderzy dwa razy. I teraz lecimy. Może lightningować to, chyba że ma coś. Nie, beczka. Okej. Ale jeden smok na wieży, drugi. Okej, bardzo dobrze. Znaczy, trzeba będzie rekrutce dać. Damy rekrutów. Zobaczymy, co zrobi. Nie powinien lightningować, ale może. Chciałbym strasznie, żeby się pozbył tego lightninga, bo Evo Wizard to jednak fajnie byłoby go w ogóle użyć. Dobra. Ale tak. Okej. To jest pewne. Dobra. Bardzo ładnie go skontrowałem. Leci tam rudowłosa wielka. Dał sobie tego rybaka, ale to już. O, Evo Wizard jeszcze. Okej. W sumie dam rekrutów naprzód. Okej. Już Berserker tutaj. O, ma tego. Niedobrze, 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 ale dobra, spokojnie. Troszkę jest szybszy, ale to. Trochę mi uciekł i pójdź na drugą stronę. Dokładnie tak, proszę iść na drugą stronę. O kurde! Nie trafiłem, no właśnie, strasznie to jest szybkie. Ja pierdzielę. Zapomniałem, że to gówno dostaje takiego speeda. Kurde, no mam obite wieże podobnie, ale. Lightning pójdzie? Nie. Dajmy rekrutców, żeby zablokowała, ale nie zablokuje, Wizard dostanie i tak chyba opierdziel. Chociaż nie, żyje. O Jezus Maria. Się mu poszczęściło szczerze z tym. O właśnie. Na Walkirię? Nie. Za blisko jeszcze postawiłem. No zwaliłem, ja zwaliłem ten mecz.
Ja zwaliłem. Teraz słaby snowball. Kurde, że dostał tego smoka, no. Najgorzej, bo dostał lightninga ode mnie. Okej. Możemy teraz my mamy smoka, więc idealnie. Rage'a, jestem ciekawy w sumie tego smoka z Rage'em. Knight. Fireball na tego Huntera. Okej. Zobaczymy teraz. Powinno być ok całkiem. Miner, o Jezus Maria. Nie mam nic do Minera, ale nie jestem jakimś jego wielkim fanem. Dart Goblin. O Jezus. Proszę, zabij tego. Dobra, udało się. Tak, chciałem, żeby zabił Goblina. Dobra, jest 100 damage'ów w plecy, ale nie jest źle. Okej, teraz Fireballek, ale bym poczekał. Może jeszcze coś sięgnę? Nie sądzę, że coś jeszcze postawię, ale zobaczmy, no. I teraz daj mi princeskę, bo on pewnie będzie chciał go chronić, nie? Dobra. Okej. Ciekawe. Dobra, Baby Dragona dajmy. Bo chciałbym już ewolucję mieć, więc jak najszybciej. No uderzy tak z dwa razy pewnie. Okej. Idealnie <laughs> nadwyliczone. Dobra, baby. O kurde. Goblin Cage'a ma. Ciekawe. Okej. Nieźle postawił, ale bardzo zły Hunter. Gorszego chyba się nie dało, ale no trudno. Nie moja wina tego przeciwnika. I teraz tak, jakiś mocniejszy push trzeba, żeby... Zrobimy tak. Tak. Rage'a. Voida dał, ale ten Void... No dobra, no pomogło mu to coś. Nie? Ty mendo. Dobra.
Dawaj, dawaj. Łopatuj. Łopatuj. Dobra, goblin wyprzedzi, więc idealnie. Jest problem lekki. Daj mi tego Baby Dragona swego, żeby ich spowolnił. Kurde, niedobrze. No nie. <sighs> Czemu? Dobra, ostatnia gierka, no kurde, nie mogę przegrać, no i to... Nie wiem, co ja jeszcze źle robię. O, jest. Twitchka. Dobra, golema. Dobra, proszę, eliksir golem. Proszę. Jak dostanę eliksir golema, to już wygrałem. Proszę eliksir golema, proszę, proszę, proszę. Proszę, żeby dał mi eliksir golema. Błagam, błagam, eliksir golema. Ten deck się nie wiem, czy do czegokolwiek, albo golema zwykłego. Jak nie, to ja nie wiem. To nie ma sensu już w ogóle tego grać, jak nie dostanę jakiegoś golema albo jakiegoś tanka. Proszę, proszę, tank. Błagam. Dobry tank. O Jezu, dobra, ale może jeszcze coś... Może za tym? Baby Dragona mi dał, okej. Ciekawe, jakie Evo miał, że oddał Baby Dragona. Ja nie mogę. Balona mam, Jezu. No dobra, no to zagramy tak, no trudno. A, to już wiem, czemu ja nie mam. Chyba nie mam żadnych... Nie, to jest koniec ogólnie. To jest taka padaka. Nie mam nic w ogóle takiego. Chłop se wszystko wziął, ja nie mam nic. Nie mam nic. Dosłownie nie mam nic. Jedyny tylko... O, jeszcze... Ja. No nie, no to jest koniec. Ma taki push.
No, na szczęście Lightning Bolt. Ale no. Dam Barbs i Barbs tą dapekę kontra. Taka pójdzie na mnie, że się nie wybronię. Dam balona do Elektro. Albo Teda. Gówna. Co mu nie dam, to mnie skontruje. O, już się zaczyna. Dobra, Baby Dragon, żeby mnie spowolnił. Muszę spowolnić. Spowolnił to gówno. Dobra, tu do boku idź. Ale takiego deku to już dawno. Takiego gównianego nie miałem. Dobra, niech się odrodzi Feniks. Dobra. Nie! Boże święty, chciałem tam dać balona. On da coś tu? Dobra. Trudno, najwyżej ta peka, trudno. Nie mogę takich hitów dostawać zbytnio, więc. Dobra, niech da to. Mam nadzieję, że nie będzie żadnego spela dobrego. Okej? Jest na szczęście takim gównem, że jest szansa to wygrać. No jednego hita przyjmiemy, więc jest całkiem okej. Da pekę. To było wiadome. Boom. Nie ma eliksiru jeszcze, więc. No koleżko. No good game, no. Nie grał źle, ale no niestety. Dobra, jakiś. O, okej, oczywiście, no. Po co mi coś dać? O! Oj. Gemy spoko. Donejciki też jak najbardziej. Nic nie ma, requestik. Nawet nie wiem czego. Niech będzie ten gruby. Gruby request. Co to są?
Są ukazane karty, jakim się tu gra. Czyli jest Elektrogolem. Elixir Golem, czyli takie połączenie Elixir Golem, Electro Dragon. No, da się takie połączenie to zrobić, to jest. Kurde, jest Valkyrie. Fajne karty są. Aż taki wybór jest? Ja pierdzielę. No nic, to byłoby na dzisiaj w tyle z tego odcinka chyba. Możemy jeszcze co najwyżej wejść na free to play konto i coś tam pootwierać. Zobaczmy, bo tutaj też powinno być za darmo. Jest, dokładnie. I tutaj się nie ma co dużo spodziewać. Okay, Fireball, emotki. Nawet nie sprawdzam, bo wiem, że to są gówniane emotki. Nic tu chyba nie ma. A, mogę requesta dać nie na to. Na strzałki. Dobra, to byłoby na tyle dzisiaj. Pamiętajcie o lajkowaniu, subskrybowaniu po więcej kontentu. Możecie dać znać, czy wolicie, żebym grał na głównym koncie, czy może próbował właśnie na tym free to play. W następnym odcinku może postaram się tą nową kartą zagrać, skoro mi wypadła. Może na tej arenie coś pogramy, nie wiem, ale będę musiał ulepszyć. No, jaki to jest w ogóle rodzaj karty? To jest epicka karta, no. No, tylko jedna. No, może już sobie trochę poulepszać. Ile mam? 83. Ale 2 na 2 chyba z tego co wiem, to się ma 11 domyślnie, więc najprawdopodobniej jest że jakiś 2 na 2 na program albo jakiś ten. I przetestujemy sobie, więc to najwyżej w następnym odcinku. Dajcie znać, czy tak chcecie i w razie czego jaki content wam bardziej siedzi. I to na dzisiaj tyle. Pamiętajcie, lajki, subskrypcja, po więcej kontenciku i do zobaczenia w następnym odcinku.